Hodowlą gołębi zajmuję się już ponad 20 lat. Pasją zaraziłem się od brata. W domu były gołębie od zawsze. W sumie gołębie tak mnie pociągnęły, bo brat wyszedł, ożenił się i gołębie tak jakby zostały potem na mojej głowie i to mnie tak jakoś zaszczepiło. Zawsze mnie interesowały te powroty gołębi. No i potem po kilku latach powstał gołębnik, który stoi za mną, już stoi jakieś 15-16 lat. No i potem zaczęło się sprowadzanie gołębi, jak to pierwsze początki, wyjazdy na Śląsk i tak dalej. No i sprowadzanie gołębi potem szło to wszystko dalej. Pierwsze gołębie, mówię, sprowadzałem od hodowców ze Śląska, to jest Marek Henryk, Jurek Kulik. To były pierwsze gołębie, na których zacząłem robić pierwsze sukcesy. No i tam potem sukcesywnie zostały różne gołębie dokupywane. W roku 2009 poznałem Tadeusza Pałkę. Rok później sprowadziłem od niego gołębie. No i tak naprawdę cała przygoda zaczęła się wszystko od pana Tadzia Pałki. Nie? Tak on mi pokazał taki prawdziwy drogowskaz, którędy mam iść i jak to robić, nie? To były dziesiątki przegadanych godzin, dużo sprowadzonych gołębi. No i praktycznie już w pierwszym roku lotowania wyniki były super, nie? No i potem od następnego roku zaczęły się i lotniki na Polskę, i na ogólnopolskich wystawach gołębie wysoko oceniane. No i bardzo dużo dobrych lotów, nie? Ogólnie lotów krótkich, zawsze mnie te loty fascynowały, nie? Co mogę jeszcze nadmienić, że od samego początku już w pierwszym roku lotowania miałem bardzo dobre wyniki. Ja już od gołębi rocznych jak zacząłem lecieć, to już naprawdę było bardzo dużo szpicy. Mało wkładanych gołębi, bo mnie tylko mała ilość interesowała. Dużo konkursów zdobywanych i bardzo dużo konkursów czołowych, nie? Teraz koledzy hodowcy, przedstawimy kilka ważnych gołębi z hodowli. Jeszcze chciałbym tu nadmienić, zapomnieliśmy o najważniejszym, jeszcze zaprezentujemy kilka ważnych gołębi Janusza Szalkowskiego, tak trochę zapomnieliśmy. Ale trzymajmy się teraz tego. Teraz tak chciałbym pokazać tego samca od Tadzia Pałki, to jest syn Złotej Pary o numerze 5500, to jest samiec z 13 roku. Gołąb po wyśmienitym oku rozpłodowym. Wydał naprawdę bardzo dużo gołębi. Dobrych, szpicowych. A jeszcze mogę powiedzieć, że córki i synowie tego gołębia w gołębniku rozpłodowym wydali mi tak samo już bardzo dużo jedynek. Nawet taki przypadek z zeszłego roku, dwoje dzieci puszczone w 22, bo ja go nie miałem, potem go wziąłem od kolegi z powrotem. Córka o numerze 59, 59 i syn o numerze 59, 60 wydali już obydwoje jedynki.
Kolejnym gołębiem, którego chcę przedstawić, jest samczyk o numerze 9121. Jest to oryginalny, ostatni brat wszystkich tych moich szpicowych lotników. Jest to oryginalny ostatni syn 202 Jongemerksa i samicy 3611 od Tadzia Pałki. To jest pełen brat naprawdę co najmniej 7-8 takich wybitnych lotników. Ten gołąb był sprzedany jako młody, ja go potem odkupiłem. Już mogę powiedzieć, że po tym gołębiu gołębie młode i gołębie roczne u mnie na gołębniku i nie tylko siadają bardzo szpicowo. To jest 202 razy 3611. Super samiec. Tu jeszcze przedstawimy samiczkę o kolorze szpak. Oczywiście wywodzi się ona z gołębi Tadeusza Pałki. Ojciec jej jest wnukiem 1360, a matka ze strony ojca, to miałem od Tadzia pożyczoną szpaka, to była pełna siostra dziesiątki. Ona i jej siostra numer 1213 leciały bardzo fajnie jako młode i w tym roku też super pokazały się jako roczne. A jeszcze co nadmienię, ze strony matki, matka tych samiczek jest wnuczką do tej ciemnej 85, także co się cały czas potwierdza, że te gołębie naprawdę do czego się nie dołoży, rewelacja. Bardzo fajna samica i też super przelatywała.
Dlaczego w ogóle hodowla rodziny Pałka? Jak tam w ogóle trafiłeś? Dlaczego?
Wiesz co, trafiłem w ten sposób na Pałkę, <clears throat> bo pamiętam kiedyś na samym początku, jak to jeszcze młody chłopak, przeglądałem internet i tak mi to utkwiło w głowie, pamiętam to do dziś. Trafiłem gdzieś w internecie na listy konkursowe Tadeusza Pałki i tak sobie myślę, jak to jest możliwe, że po prostu <laughs> można odbić 10 czy to 15 pierwszych, nie? I po prostu gdzieś mi to tam z tyłu w głowie utkwiło, mówię, jak to jest możliwe, nie? No i to był po prostu taki mój cios, za którym chciałem dążyć i mówię, muszę to zrobić, żeby to tak było, nie? No i udało mi się to niejednokrotnie, nie? Także to takie naprawdę było to. I po prostu nawet od młodego chłopaka, jak jeździłem na zawody lekkoatletyczne, bardzo dobrze biegałem w sprincie, od zawsze mnie interesowała szybkość sprint, nie? I dlatego po prostu też hodowla gołębi sprinterskich mnie interesuje. Różnie, ludzie do tego różnie podchodzą po prostu, każdy ma jakąś tam swoją dziedzinę, nie? Ja zawsze szukałem szybkich gołębi do 500 i inne mnie nigdy nie interesowały i tak zawsze było, jest i tak dopóki będę gołębi jeszcze to zostanie, nie? No i potem z czasem wiadomo, gołębie Tadzia Pałki to takie rodzynki, zdobywanie takich naprawdę rodzynków. No i potem wiadomo, czegoś się szuka zawsze, jak już się ma jakąś rodzinę, nie? I potem w 2013 roku poznałem już świętej pamięci takiego kolegę ze Śląska, Piotrka Mańkę, nie? I on mi pomógł sprowadzić pierwsze gołębie, znalazłem takiego hodowcę niemieckiego, Thorsten Szefa. Wybitny sprinterski hodowca niemiecki, naprawdę też młody chłopak wtedy, ale leciał rewelacyjnie, nie? No i od niego też sprowadziłem pierwsze gołębie i te gołębie z pałkami po prostu to był strzał w dziesiątkę, nie?
Te gołębie do dziś mam, są to gołębie wywodzące się z gołębi Stick and Donkers, można powiedzieć, że jednej z najszybszych hodowli belgijskich. I co najciekawsze, że właśnie te gołębie wszystkie to są rodziny gołębi, tam nie ma tak jak gołębie u niektórych krzyżówki, nie? Tam jest po prostu rodzina gołębi i te gołębie wywodzą się głównie z gołębia 719 Olimpijczyka, co dał masę szpicowych gołębi, dzieci, wnuki, praprawnuki, rewelacyjna rodzina gołębi. No i u mnie na gołębniku z Tadzio gołębiami stworzyłem taką swoją bazę, że to po prostu masę gołębi te lotów mi wygrały, bardzo dużo jedynek, przekazują rewelacyjnie, także nie wiem, różne gołębie przerabiałem, próbowałem, ale przez x lat woziłem różne, nic się nie sprawdziło, nie przebiło nic tych gołębi, nie? I w innych gołębnikach u moich kolegów hodowców, gdzie też mógłbym wymienić, te gołębie osiągały czołowe wyniki w Polsce, nie? Między innymi nawet taki hodowca z oddziału Staszów już teraz nie lotuje, Zbyszek Spa, też bardzo małą ilością gołębi, leciał rewelacyjnie, czy nawet z tych gołębi Stick and Donkers tutaj kolega Gola Waldek w oddziale Morawica ma tutaj pełnego brata takiego mojego samca 4176, czy takie 32 samicy. No to ten gołąb już mu wydał 3 takie szpicowe lotniki, że to jest naprawdę rewelacja, nie? No i sam osobiście z tych gołębi wyhodowałem bardzo, ale naprawdę bardzo dużo szpicowych gołębi, nie? Także mówię, kilka par z tych gołębi wydawało mi masę szpicowych gołębi, nie? Koledzy hodowcy, chciałem przedstawić następnego gołębia. Jest to oryginalny gołąb z linii Stick and Donkers z 719. Jest to dokładnie wnuk. Jest to pełny brat mojego rozpłodowca 80, który wydał masę dobrych gołębi. I ten gołąb tak samo został sprowadzony przeze mnie, ale ja go sprzedałem, odkupiłem, ale u hodowcy, którego był, wydał już tak samo masę dobrych lotników. Jest to gołąb z linii 719 Stick and Donkers i co chciałem domienić, że w tym gołębiu znajduje się bardzo dużo szpicowych lotników na arenie niemieckiej i belgijskiej od kolegi Thorsten Szefa. Następnym prezentowanym gołębiem jest też oryginalna samica z gołębi Stick and Donkers. Jest to samiczka po pełnym bracie 719 Gojefale od Stick and Donkers. Samica ta wydała już bardzo dobre lotniki u mnie. Jest też samicą oczywiście z pokrewieństwa, dlatego powiem, że po niej lecą dobrze, ale po jej dzieciach jest bardzo dużo dobrych gołębi. Po siostrze tej samicy w zeszłym roku bardzo dobrze leciała samiczka u kolegi Mariusza Moreńskiego z oddziału Lipowa. Szpicowa samica do 11 lotu prowadziła i to bardzo szpicowo mu się dała. Także super gołębie i syn tej samicy roczny u mnie praktycznie cały czas pierwszy gołębie siadał. Tu chciałem przedstawić samicę o numerze 8055, to jest moja lotniczka. To jest tak jakby pierwsza, jedna i najlepsza moja, najszybsza samica. To jest właśnie samica z gołębi Stick and Donkers, to jest córka mojego rozpłodowca 80.
No, ta samica leciała rewelacyjnie, ona siadała pierwsza ze 100, 300, jej nie przeszkadzało czy 500. To jest taki naprawdę, bym powiedział, allround, leciała wszystko bardzo dobrze. W 18 roku, robiąc mistrza okręgu, 30 tam drugie chyba miejsce w Polsce w A kategorii. Ta samica była u mnie najlepszą lotniczką, miała w A kategorii 3 z groszem i w B miała chyba coś koło 4. A co najciekawsze, ona, jej siostry, ona ma co najmniej 4-5 takich super u mnie sióstr, co leciały. Właśnie w 18 roku robiąc mistrza okręgu, to w drużynie na 6 samic to były 4 z tej rodziny. I co najciekawsze, ta samica okazała się super samicą w rozpłodzie. Tak jak i ona i jej dzieci w zeszłym roku, uhodowałem po niej 4 dzieci, po synie i po córce. Chyba tak samo było po 5, to praktycznie te przyloty, wszystkie szpicowe gołębie to ta rodzina. I ta samica z samcem wcześniej prezentowanym 5500, to mogę powiedzieć, że to moja złota para. Kto z tej pary by nie dostał gołębie? Uważam, że nie do zgubienia i niesamowita szpica. Także każdemu bym życzył, żeby po prostu mieć takiego gołębia. Super samica. Tu koledzy hodowcy zaprezentujemy jeszcze teraz dwa takie, bym powiedział, jedne z ważniejszych gołębi, o których wcześniej zapomniałem powiedzieć, od Janusza Szalkowskiego. Jest to syn jego 14-17 najlepszego rozpłodowca, za którego bardzo bym chciał Januszowi podziękować i powiedzieć, że ten gołąb wydał mi naprawdę już super gołębie roczne i dwuletnie. Także Janusz mi powiedział od razu, Arek, zobaczy, że z tego będą gołębie i się nie pomylił. Także naprawdę rewelacyjny gołąb, bardzo szpicowe gołębie z niego są. I mam tak samo siostrę tego gołębia pełną. Ogólnie jest tam z 5 albo 6 gołębi od Janusza i naprawdę różne opinie były, ale powiem, że szczerze odstąpił mi taki materiał, że do gołębi, do których tych dołożyłem, no to mam takie 3 linie gołębi. Naprawdę rewelacja. Zaprezentujemy za chwilę jeszcze jedną fajną samiczkę ciemną. Tu koledzy hodowcy jeszcze chciałbym zaprezentować samicę, też od Janusza Szalkowskiego. <clears throat> Jest to córka jego super samca rozpłodowego Floriana. A matką jej jest samica o numerze 81, a rodzeństwo tej 81 zdobyło u Janusza 9 razy pierwszy konkurs. I co chciałem dodać, jest to wnuczka od Janusza z gołębi Barko z Werkamena. I mówię, ta samica już z dwoma samcami wydała mi bardzo szybkie gołębie, bo te gołębie już siadały czołowo jako gołębie młode i w tym roku dwie samice, 25 i 26 jako roczne, rewelacyjnie się spisywały. Koledzy hodowcy, teraz może opowiemy trochę o wynikach, tylko na wstępie chciałbym dodać, że moja hodowla zajmuje się głównie lotami krótkimi, sprinterskimi. Jeszcze chciałbym przeprosić za te okulary, ale po prostu mamy taką żarówkę, że nie da się bardzo bez okularów. I zaczniemy może od takich najważniejszych wyników. Na początku był to rok 2012. Niestety dobry i pechowy, bo miałem super wynik w A kategorii 113, to by mi dało prawdopodobnie 5., 6. miejsce w Polsce, ale przez pomyłkę naszego obliczeniowca, gdzie do listy konkursowej jednej brakło, dokładnie to było 3 albo 4 gołębie, No i ten wynik niestety został odrzucony, został tylko w okręgu, byłem drugi w okręgu. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rok później, w 2013 roku, już zdobyłem szóstego przodownika Mistrzostwa Polski w A kategorii z wynikiem, z koeficjentem 99,94 na te stare 20 konkursów, także to by były takie 2 lata super, to nie jest przypadek. Następnym takim dobrym wynikiem to był rok 2018, praktycznie to już był, można powiedzieć, taki koniec kariery, gdzie już sprzedałem samczyki. Rok wcześniej w 17 to już praktycznie była przerwa i w 18 roku zostało mi kilkanaście samiczek. I tak sobie sam chciałem udowodnić i po prostu tam miałem 19 samic i tymi 19 samicami zdobyłem 34 miejsce w Polsce w A kategorii i mistrza okręgu i w rejonie chyba tam czwarte. Także mówię, te wyniki też się nie biorą znikąd, także tutaj jakość gołębi robi swoje. No i potem po takiej dłuższej przerwie od 18 roku wróciłem do lotowania. W zeszłym roku tak trochę jeszcze chciałem sobie przypomnieć, czy coś się jeszcze pamięta, bo gołębi na tej posesji już nie było kilka lat, ale gołębie z powrotem wróciły. I gołębiami młodymi też zrobiłem dobry wynik, bo mówię, po tylu latach to był chyba 67. przodownik Polski w A kategorii. Także uważam, że co chwilę gdzieś tam wysoko w Polsce, w okręgu i w rejonie człowiek się pokazywał i to mówię, co chciałem nadmienić, że to zawsze była bardzo mała ilość gołębi, bardzo duża wydajność i szpicowe konkursy, nie? Nie interesowała mnie nigdy jakaś ilość gołębi. Mały rozpłód, w rozpłodzie było tam przeważnie około 10, tam 12 par to chyba było najwięcej. W tamtych najlepszych latach, co robiłem takie super wyniki, to leciałem tylko klasycznie samczykami, to było samczyków na spisie 25, 22 różnie. No i to były loty, gdzie przylatywało 9, 7 pierwszych. Były takie loty, gdzie kładłem 15, 15 szpica, 16, 16. I udało mi się samiczkami na sam koniec tak to wszystko upieczętować, że włożyłem na lot 307 samic 7 w konkursie, czyli takie 100 na 100, a takich lotów, gdzie mi się mylił 1, 2, 3 gołębie, to naprawdę jest masa. I mogę się tym pochwalić, że nie wiem, czy ktoś tak małą ilością gołębi zdobył tyle czołowych konkursów w skali tylu lat, co się lotuje, nie? No i tak może jeszcze wrócimy do tego roku, chciałbym powiedzieć, bo często ludzie mówią, że jak ktoś tam przyciemnia gołębie, to gołębie potem nie lecą, czy tak dalej. I w zeszłym roku spróbowałem za namową kolegi, którego chciałem pozdrowić, Marek Kobeszko, podpowiedział mi tam parę rzeczy. Trochę przyciemniłem te gołębie i na 40 młodych spisanych 38 skończyło loty. Jeszcze przypomnę, że były takie loty naprawdę, gdzie procentowo wychodziło 99%, wkładałem 39, 38 młodych w konkursie i szpica. No a do czego dążę? W tym roku miały być nielotowane, ale spisałem 32 gołębie roczne. No i na pierwszy lot poszło 32, 26 w konkursie, bardzo dobrze się dały. Na drugi lot włożyłem 31, 29 w konkursie, też dobrze się dały. Na trzeci lot poszło 30, 28 w konkursie. No i niestety I tak się stało, że gołębie na czwarty rok złapały adeno i potem mieliśmy 500 i tak trochę to się rozwiało, ale to może i dobrze, bo gołębie zostały. No ale mówię, na przestrzeni lat, jak to wszystko przegląda hodowców, wszystko, to naprawdę garstka gołębi, bardzo duża powtarzalność i bardzo dużo lotników. No i tam jeszcze chciałem wymienić, że takich wyników w skali oddziału, w kategoriach AB, w gołębiach rocznych, lotniki w kategoriach, to jest ich naprawdę masa. Udało mi się wyhodować bardzo dużo, bym powiedział, jak na tak małą hodowlę lotników na Polskę. Bo już w 11 roku gołąb o numerze 6116 jako roczny był ósmy w Polsce, nie, 16 lotnikiem Polski był, a jako z 2 lat już miał ósme miejsce w Polsce, nie? 6116. Potem były takie gołębie jak samica z 14, z 15 roku 41 64, 35 lotniczka Polski, samiec 91 53, rewelacyjny lotnik, tak jak jego bracia. Był 54 lotnikiem Polski w 16 roku, z czego chciałbym nadmienić, że na 10 lotów z dwóch lotów miał prawie 90, to czyli z 8 lotów miał tam naprawdę fajny koeficjent. No i były takie gołębie jak 91 16, na 10 lotów z 7 lotów koeficjent miał 6 coś, nie?
Mhm.
Także masa gołębi, które miały jedynki, także no dużo takich gołębi było, może któryś się to nie pamięta, jeszcze samiec, aha, z 9 roku 3799 reprezentant w B kategorii 44, także naprawdę bardzo dużo, praktycznie co roku miałem 2-3 gołębie w reprezentacji na ogólnopolską wystawę, nie?
Arkadiusz, ja cię zapytam, bo mówisz cały czas, że kategoria A, kategoria B, a ty koszujesz w ogóle na loty takie dłuższe? Czy w ogóle nie są wkładane gołębie?
Próbowałem parę razy, ale to po prostu nie jest moja bajka, długie czekanie, selekcjonuję gołębie pod innym kątem, po prostu nie sprawia mi to przyjemności.
Okej. Czy w ogóle ty jakby nie lecisz dalej programu?
Nie koszuję, a co najlepsze chciałbym dodać, że moimi gołębiami nawet w moim oddziale, prezes naszego oddziału Grzesiek Marynowski w zeszłym roku mistrz okręgu kategorii C. I wiele innych hodowców w Polsce też mi zgłasza, że gołębie te super lecą z 500 i maraton, nie?
Ale jakby ty się nie czujesz w tej kategorii.
Nie, ja nie czuję się po prostu, nigdy nie szukałem gołębi po ten dystans, bo zawsze mnie interesował sprint, to mi jak sprawiało frajdę, adrenalinę. No i po prostu zawsze szłem w tym kierunku, nie?
A wspomniałeś teraz o wynikach, a gołębie, które robią tą robotę, jakbyś jesteś tam w stanie powiedzieć, bo powiedziałeś wcześniej, że to są gołębie głównie od Tadeusza Pałki.
Tak.
A można powiedzieć, z jakich dokładnie to gołębi się wywodzi od Tadeusza?
Powiem tak, w 2010 roku sprowadziłem pierwsze gołębie i tam była taka samica na holenderskiej obronce 606. Ona była właśnie wnuczką do 1360, ta samica wydała dużo dobrych gołębi. Była samica 267, która właśnie mi wydała tego samca 6116, tego lotnika na Polskę. A jeszcze chciałem nadmienić tak samo, że taki fajny był przypadek, że w 2010 roku Tadeusz mi to był 10 rok, zgadza się, w zimą od Tadeusza odkupiłem dwa samce, DV sprowadzone od Gerarda Petersa, co on sprowadzał. I były to samce, jeden miał numer 114, drugi miał 202 i oba te samce wydawały mi masę dobrych lotników, zwłaszcza ten 202, to był z gołębi Jansen z Jongemerksa.
I ten gołąb wiem, że po iluś tam latach ja go sprzedałem za bardzo duże pieniądze, za bardzo dobry samochód, bym powiedział, na tamte czasy, bardzo dobry. Ale co chciałem powiedzieć, ten samiec mi wydał co najmniej 8-10 gołębi, które zdobywały jedynki. Nie miałem gołębia po nim wypuszczonego, który by nie zrobił jedynki. I mógłbym wymienić takie gołębie po tym samcu. Na przykład gołąb 61-22 z 11 roku był 3 razy pierwszy, 61-14 samczyk był pierwszy, 61-39, 40, 53, 91, 11, 16, także to była naprawdę plejada takich asów, że to jest może fajne, bo niektórych to cieszy, że leci cały sezon, a mnie najbardziej to cieszy, jak sobie przypominam kilka takich superlotów. Naprawdę to jest pamiątka w głowie chyba najważniejsza i tego nie odda żaden puchar, żaden dyplom czy tak dalej, nie? No i mówię, od Tadzia była ta, potem taka samica z 11 roku 36-11, to była córka dziesiątki. To była taka też samica, która wydała dużo dobrych gołębi, a w roku 2013, pamiętam, na ogólnopolskiej wystawie, to było chyba Kielce, z tego co dobrze pamiętam, czy coś. Tadziu do mnie zadzwonił na wiosnę, rozmawialiśmy jakoś po tej wystawie, bo ja miałem w styczniu urodziny i mówi: Arek, wyślę ci dwa samce. I to był właśnie syn 1360 i 1184 z złotej pary i z jak generała 1726. Mówię: Arek, jednego sobie wybierz, to będzie twój prezent, nie? No i ten samiec jest do dzisiaj i powiem, że z tego samca i z jego dzieci, wnuków, to praktycznie z gołębiami, później sprowadzonymi Stick and Donkers, to do dzisiaj to są gołębie, no na pewno nie ma lepszych, ja bynajmniej nie sprowadziłem i nie zawiodłem się nigdy, a co najlepsze, to są bardzo szybkie gołębie, które nie giną, nie? Bo tam ktoś mówi, że a, szybki gołąb szybko ginie. No niestety, z tymi gołębiami tak nie jest, bo ja zawsze spisywałem garstkę gołębi, bardzo mało. I nawet wiadomo, każdy gołąb gdzieś zaliczy jakąś wpadkę, ale te gołębie dochodziły, nie? Tam wiadomo, jakiś tam gołąb gdzieś zginął, ale mówię, te dobre asy to jak zawaliły przykładowo dzisiaj, to na drugi dzień, bo były takie loty, to te gołębie rano były, nie? Także to są gołębie, na których dzisiaj bazuję i mówię, te gołębie u mnie super leciały A kategorie, czy nawet B, a mówię, gołębie z tych gołębi podarowanych kolegom, czy tam w sekcji, czy gdzieś ktoś kupował, naprawdę te gołębie też były dobrymi lotnikami w Polsce w kategoriach C czy maraton, nie?
A twoja hodowla jest oparta no, praktycznie tylko na gołębiach pana Tadeusza Pałki, czy są jeszcze jakieś inne hodowle u ciebie na gołębniku?
Może tak wrócimy na chwilę od początku. Pierwsze gołębie, jakie sprowadziłem, to były gołębie śląskie od kolegi z Pilchowic, Marek Henryk. Bardzo dobry hodowca, on wtedy w rejonie rybnickim stał w trójce. I to też już nie był przypadek, bo mówię, pierwsze wyniki, jakie zrobiłem tymi gołębiami, on miał gołębie od Neiba Markusa z Niemiec, super hodowca, nie? I te gołębie już mi zaczęły robić jedynki, pierwsze gołębie. No to mówię, później były te...
One są dalej u ciebie w gołębniku?
Nie, już tych gołębi nie ma. Gołębie Tadeusza Pałki wyparły te gołębie, bo mimo że tamte gołębie wygrywały tu u mnie, ale mówię, jak już sprowadziłem wtedy gołębie od Tadzia, no to już może ktoś wierzyć albo nie, ale to był przeskok 10-minutowy w przylocie, nie? Dla mnie to był szok. No i potem, tak jak chciałem jeszcze przypomnieć świętej pamięci kolega Mańka, tam znalazłem takiego fajnego hodowcę niemieckiego, Thorsten Schäfer.
Super sprinter, posiadający gołębie Stick and Donkers, bo tam bardzo dobrze z nimi żył, to jest też sprinterska hodowla w Belgii. Sprowadził mi gołębie i tak się zaczęło, że te gołębie z pałkami tutaj mi super sprawdziły się i do dnia dzisiejszego też z tych gołębi Stick and Donkers, rewelacyjne gołębie i mówię, co bym nie puścił z tej linii, lecą mi super i to jest to samo co u Tadzia, to jest rodzina gołębi, tam nie ma krzyżówek, że 100 gołębi jest takich, tylko mówię, tam jest wyhodowane kilku praktycznie z dwóch, trzech gołębi, cała rodzina, jest to pokrewieństwo i to robi robotę, dlatego wiem, że puszczę sobie małą ilość gołębi, z tego mi się kilka dobrych lotników wybierze, nie? I z tymi gołębiami się fajnie pracuje, nie? Nigdy nie lubiłem ilości gołębi. W rozpłodzie posiadałem tam 10, max tam było raz chyba 12 par. Na chwilę obecną jest to 7 czy 8 par gołębi, nie? Także mówię, to jest nieduża ilość i nieduża ilość mnie interesuje gołębi puścić do lotu i żeby to fajnie leciało, nie? Teraz przedstawimy może kilka gołębi lotowych. Chciałem przedstawić samczyka o numerze 6104. Jest to syn 8055 tej mojej super samicy, którą niedawno prezentowaliśmy. I co chciałem powiedzieć, ten gołąb leciał bardzo dobrze jako młody, bo był drugi chyba i siódmy w oddziale i w tym roku jako roczniak też ma trzy takie bardzo dobre konkursy. I chciałbym tylko tyle jeszcze nadmienić, że z tej pary właśnie po 80-55 jest czworo dzieci i cała czwórka naprawdę super. Bardzo czołowe konkursy na młode jako roczne. Tu jeszcze przedstawimy jednego samczyka lotowego. Jest to syn właśnie tej 666 czerwonej ze Stick and Donkers. Jako młody leciał bardzo dobrze i jako roczny tak samo, czyli to jest, zapowiada się na super gołębia. No kopia matki, nie? I on właśnie jest tak samo po synu Floriana od Janusza Szakowskiego, po takim niebieskim samcu, także to też super spasowało z tymi gołębiami. Także mówię, że to jest taka baza. No mógłbym to przynosić, pokazywać, no ale praktycznie każdy jeden gołąb z tych, który został, latał bardzo dobrze, także mówię, naprawdę jest się czym pochwalić i uważam, że te gołębie naprawdę przekazują i dużo z tych lotników byłoby i będzie jeszcze dobrych, nie? Koledzy hodowcy, bardzo chciałbym podziękować za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że może ktoś zaciekawi się tą hodowlą, gołębiami, jakie tu są w tej hodowli. No i mam nadzieję, że zobaczymy się na ogólnopolskiej wystawie. Na pewno porozmawiamy, bo jest się z kim spotkać. Pozdrawiam, dziękuję.